Siemanko, witam was serdecznie na serwerze MineFox. Dzisiaj y, kolejny odcinek, drugi odcinek y, Skywars. Jak widzicie, sprawiłem sobie dosyć superański tekstur pack. Wygląda to przecudnie. Zobaczcie na wodę. Odbija się wszystko od tej wody. Świetnie to wygląda. Cienie są super dopracowane. I jeszcze troszeczkę pobiegam, wam pokażę, jak to wygląda. Zero w ogóle lagów mam, co, jest, co mnie bardzo cieszy. Yy, no efekty są przecudne. Yy, ale do rzeczy. Skoncentrujmy się na Skywarsie. Dzisiaj zagram z Chesterem. Yy, Kalis, Kalisa dzisiaj nie było. Chester chyba już gdzieś tutaj stoi. No, moja świnka idzie? Idzie. Tyk. Chodź, chodź. A to kto? Dobra. Jest strasznie już późno. Już jest godzina dwudziesta trzecia, więc bardzo mało ludzi jest na serwerze. Około stu osób. O, jak widać, Chester już tutaj też stoi. O, patrzcie w ogóle, jak się trawa pięknie rusza. Świetny jest ten tekstur pack. Bardzo mi się podoba. Zupełnie, zupełnie inaczej się gra. Mm. Ale do rzeczy. Możemy, możemy zacząć yy, rozrywkę. No to wbijamy Chester. On mnie co prawda nie słyszy, <laughs> ale, ale okej. Yy, skok. Dobra, sześć na osiem, sześć, siedem na osiem. Jeszcze jedna osoba i zaczynamy. Mimo że taka późna godzina, to jak widać yy, gra się dość szybko zaczęła. Zaczyna. Przywitamy się z wszystkimi. O, doszła ósma osoba. Zaraz zaczynamy. Dobra, i zaczęliśmy grę. Co my tu mamy? Mm-hmm. Dobra, może zacznijmy od tego drewna. Jest to drugi odcinek z, z naszej serii. Myślę, że ten tekstur pack e, wprowadzi zupełnie inną jakość tych filmów. Strasznie, strasznie ciekawo on wygląda. Okej, co my tu mamy? Patyczki. Też spoko.
Ten, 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 ten. Tak chcieliśmy zrobić. Łopatka. Ok, i kopiemy sobie cobblestone'a. Ok, mamy... O! Myślałem, że tu dziura była. Fuck, ja sam robię te dziury, więc... Żebym się <laughs> nie podkopał. No nie wierzę. Gdzie jest jakiś bezpieczny kawałek stone'a? Dobra, mamy. To robimy kill off. Kurczę, mam tylko jeden. Nie wiem jakim cudem, ale jeden. No i spoko. Tyk. Tyk. I minerały. Nasze kochane minerały. I do pieca z nimi. Jeśli byście chcieli w jakimś z odcinków zobaczyć hmm, tutorial czy gameplaya z jakiejś innej gry, to możecie powiedzieć po prostu, to postaram się coś dla was przygotować. Ten cień to ktoś tam jest, czy? Okej, <laughs> okay, bo to taki zdradliwy ten tekstur pack. Eee... Kurczę, nie wykopiemy tego kawałku pewnie. Chyba że... Hmm. No nie, ciężko będzie, ciężko. Może coś takiego jak spróbujemy zrobić, to się może uda, ale... Jest, udało się, super. Eee, gdzie jeszcze mamy rudę? Tutaj. Tyk, tyk, tyk. Dobra, jeszcze mieczyk szybko zrobimy. Ok. I na koniec byśmy potrzebowali jeszcze budki może. Chociaż nam nie starczy, jeden nam zabraknie. O, tam jest ruda. Wow! Już myślałem, że spadnie, ale udało się złapać.
Okej. Okay. Do przetopienia. Pyk. Dobra, czekamy jeszcze chwilę i możemy ruszać. A za ten czas sobie pokopiemy troszeczkę dirta. Wow! Ta woda może nas zrzucić. <laughs> To było niebezpieczne, ale, ale się udało. Okej. E, dobra, mamy już żelazo i mamy budki. Zakładamy budki. Jeszcze sobie zrobimy na szybko schodki. Ty, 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 ty. Okej. Okej i okej. Dobra, no to spadamy stąd. Tyk, tyk. Jak to wygląda? Gdzie kto jest? Tam ktoś jest. Może go wędką dosięgnę, to będzie ciekawie. <laughs> Byłoby nieźle, ale nie pykło, dobra. Oj! Zastanawiałem się, co to za miejsce, ale to już teraz się zorientowałem. Jest ta dziura, którą wykopałem. Ona jest niebezpieczna. Ja bym ją może zamurował. Na wszelki wypadek. A co ty, kolego, kombinujesz? Na wędkę chcesz mnie złapać? Prędzej ja ciebie złapię, ty mnie tam nie dosięgniesz. O, chyba dostał nawet, ale nieważne. Ehm, co możemy zrobić w tej sytuacji? Schowam się, niech on myśli, że ja go nie widzę albo go nie szukam, bo tam się nigdy nie ruszy. Wykopiemy sobie trochę drewna za ten czas. Tyn, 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 tyn. Dobra, starczy. Może jeszcze to drewno. I do kostki je wrzucimy, żeby przerobić na schodki. No i wszystko. Spadamy stąd. O, o, dawaj go, dawaj, dawaj, dawaj. Może nas nawet nie zobaczy. Ach, kurczę.
Kurczę! <laughs> Nie! Koniec. Nie, to się nie mogło tak skończyć. To było straszne. Um, <laughs> przygotowania były długie, wielkie, ale, ale nie udało się. Um, dobra, Chester tam na pewno jeszcze gra. Um, filmik zajął dziewięć minut, więc mamy jeszcze... Jeszcze mamy powiedzmy z pięć minut, bo chciałem, żeby on trwał piętnaście, więc może, może wyjdę stąd po prostu i pokażę wam jeszcze, jeszcze jakąś inną grę. Ok. Aha, musimy się zalogować, to już, już się logujemy i biegniemy dalej. Co my tu jeszcze mamy? Skywars, Survival Games, hmm. Chętnie bym wam pokazał coś, czego nie znacie, chociaż pewnie już wszystko, wszystko znacie. Może spróbujemy z tą Mob Areną, bo są ciekawe klasy. Ale świetnie się biega, no świetnie to po prostu też wygląda, bo efekty tych cieni są naprawdę dobre. Tu mamy Mob Arenę, jak wiecie. O! I wbijamy do środka. Chociaż też, kurczę, mało jest ludzi strasznie pewnie. Trzy osoby są. No okej, spróbujmy. Mob Arena. M A join. No i muszę poczekać, aż runda się zakończy. To może ją troszeczkę wymusimy, żeby się skończyła szybciej. M A force end. Okej, chyba tu wszystkich tepnie. Albo i nie. M A join. O, przeniosło ich, dobra. No i zaczęliśmy w tym miejscu. To jest taka, taka poczekalnia, powiedzmy, i tu się wybiera klasy. Mamy tutaj pokazanego rycerza, blokera. Mamy też łucznika i paladyna. Jeśli ktoś ma konto V I P, to może też przejść do danego pokoju. Tutaj tylko V I P może przejść i wybrać jedne z tych super klas. Chemika, nieumarłego, kozak, barbarzyńcę lub asasjana. On jest tutaj. Ok, ja wezmę sobie nieumarłego, ponieważ to, to jest moja ulubiona w sumie klasa. Ma bardzo fajny enchant, jeśli chodzi o zbroję. Tutaj wszystko na dziesięć. Ok. Czaszeczka. No i ok, klikamy blok. Jesteśmy gotowi do gry. Prawym klikacie, żeby, żeby, żeby szybko o, zacząć grę. No i zaczęliśmy właśnie rozrywkę. I czekamy na pierwszy najazd. Każdy już się gdzieś tam rozbiegł.
O, jest pierwszy wave. No i zaczynamy, zaczynamy. Jak wam już mówiłem, te klasy... Hmm, jeszcze wam pokażę miecze. Enchant piętnaście na stawonogi i na nieumarłych. O! Te klasy są bardzo, bardzo dobre. Typu nieumarły, chemik. No dobra, pójdźmy troszeczkę może wyżej. A, i tam macie napisane też po prawej stronie, kto ile, ile potworków zabił. Też fajna sprawa. O, kolejny wave. Na razie spokojnie, ale przy trzydziestym wave'ie, przy trzydziestym ataku na jeździe to e, robi, <laughs> robi się już trudno. Jak widzicie, strasznie łatwo padają na razie te potworki. Tylko jak już dojdziemy dość daleko, to ich będzie tak dużo, że, że mogą być problemy. Ale początek jest łatwy. O, Slim. Ten drugi miecz na Slimy będzie lepszy. Bo prawda jest taka, że praktycznie na jedno uderzenie rozwalicie większość tych potworków, jeśli będziecie dobry miecz używać, a nieumarły ma dwa różne miecze. O! Creeper mi wybuchł w twarz. Dobra, postaramy się nadgonić w statystykach, żeby być pierwszym, chociaż na razie idzie to średnio. Świetne są te cienie, no zobaczcie po prostu na tą wodę, ona, ona po prostu płynie. Każdy się odbija w niej. Jedna ważna rzecz, bo pewnie wielu z was będzie chciało po prostu tego teksturpaka. Ten teksturpak jest diabelnie mocno wymagający i po prostu trzeba mieć taki kombajn, żeby, żeby uci- ucisnął komputer po prostu go, że no, wielu z was pewnie nie zadziała on. Naprawdę bardzo mocny i stabilny komputer trzeba mieć i, i wypasioną kartę graficzną. Przede wszystkim. Wow, tu już się robią problemy. Aha, nie ten miecz, dobra. Aha, to jest boss, przepraszam was. To jest boss. To jest najsilniejszy pająk, bo on jest bossem i jego się nie da tak po prostu łatwo zabić jak wszystkich, wszystkie inne potworki, bo on ma chyba dwadzieścia tysięcy życia. Jego się bardzo długo bije, więc on, on nie jest po prostu do zabicia nawet z tym moim mieczem, który jest kozacki. O kurczę, ale mnie biją. Dobra, pora na jabłuszko. Pyk. I uciekamy. A gdzie moi kamraci? Tam jeszcze jeden żyje, widzę.
No, ten pajączek jest kozakiem, więc z nim, z nim możecie mieć problemy. Szczególnie jeśli ktoś na przykład nie ma V I P a, to może używać tych słabszych klas, a też słabsze klasy no, nie są tak wytrzymałe jak ta, którą teraz gram. E, tutaj mam bardzo dobrą zbroję, bardzo dobry ekwipunek. No jak widzicie, już jest piętnasty wave i coś się zaczyna dziać. Jest tych potworów naprawdę bardzo sporo. E, no i takie atrakcje znajdziecie na Minefoxie. Tutaj jest bardzo, bardzo ich dużo. W sumie jedna jeszcze ważna rzecz, o której zapomniałem na początku powiedzieć. Spotkaliście tam Chestera na wcześniejszym serwerze, który generalnie jest odpowiedzialny za większość urozmaiceń i atrakcji na tym serwerze. On tutaj stara się najwięcej rzeczy wymyślić, wprowadzić. Staram się z Kalisem tam dopomagać w kwestiach technicznych, ale, ale pomysły na realizację to jednak są głównie jego, więc dla niego też wielkie się tam podziękowania należą. Mhm. Dobra, gdzie jest jakiś kumpel, żeby mi ktoś pomógł, bo już zaczynają się problemy, powiem. Już tego jest sporo. Jabłuszko zjemy. Już półtorej serduszka to nie jest... O! Nie zdążyłem zjeść. Jest problem. Houston. Gata... Jest, fart. Ostatnie pół serduszka i się udało. Tych pajączków trzeba troszeczkę zabić, bo ich jest zdecydowanie za dużo. O, chyba zabiłem bossa. Aj nie, to jednak nie był boss. Ja sprawdzę jeszcze, który szybko miecz jest na tych nieumarłych. Dobra, ten pierwszy. Tak, żeby te zombiaki i na hita padły. Bo tego tutaj jest za dużo. Zdecydowanie. <laughs> A, pomocy! Zobaczcie, jak wyglądam. <laughs> Świetnie to wygląda, świetnie. O kurczę. No i to jest dwudziesty drugi najazd. I tego, jak wam mówiłem, przy trzydziestym to już jest hardcore totalny. Tam widać jeszcze ktoś żyje. Ja zaraz do niego do, dołączę, żebyśmy sobie razem może tak po, powalczyli. No, te najazdy już są zbyt <laughs> srogie. Gdzie jesteś, kolego? Tutaj. Pomóż mi. No i w tym momencie to nie wiem, czy alchemik by nie był lepszą klasą. Alchemik ma na pewno dużo miksturek do rzucania. A te miksturki, wiadomo, to są obszarowe, więc rzucając jedną mogę zabić tam dziesięć potworków. Eee... Najgorszy jest też ten pająk, ten, ten boss, bo on cały czas upierdliwie atakuje. Oj, życie, życie. Dobra, udało się.
Będziemy klikać, bo ja już nie wiem, czy ten boss żyje, ale chyba żyje, bo jego widać. Ten boss troszeczkę, ten pająk inaczej wygląda. On jest troszeczkę ciemniejszy od tych pozostałych. Zobaczcie, ile tych potworów tam już jest. To już jest masakra. I tak się dziwię, że <laughs> nie laguje generalnie, bo nawet przy zwykłym Minecrafcie, w którym byłoby tyle potworów, mogłoby już zacząć lagować. A przy tym teksturpaku, gdzie są te cienie, gdzie są te efekty, to jest to już naprawdę zasobożerne na maksa. O, dwudziesty siódmy wave. Mówiłem wam o trzydziestym. Zobaczymy, czy uda mi się dotrwać. O, pomocy. To już jest... O kurczę, pół serduszka. No i zginąłem. Jakbym pewnie zjadł szybciej, to by się coś udało. Ale nie udało się. Teraz jesteśmy spektatorami, czyli nie żyjemy, nie możemy grać, ale możemy po-, polatać po mapie i poglądać. No ale wyskoczyłem z góry i, i zginąłem. Dobra. I to jest generalnie koniec. Jak zwykle ten filmik się przedłużył znacznie dłużej niż miał trwać. Trwa. Miał być piętnaście minut, jest prawie dwadzieścia. Nie szkodzi. Jeszcze raz się zaloguję. Na spawnie wam, no nie wiem, Chestera już wam nie pokażę, bo zniknął. Ale dobra, cieszę się, że udało nam się nagrać ten odcinek Skywarsa. Przykro mi, że niestety no tak szybko zginąłem, nie wyszło. Ale cieszę się, że wam chociaż mogłem Mob Arenę pokazać. Myślę, że to jest też bardzo, bardzo fajne, bardzo fajne miejsce do rozgrywki z kumplami. No dobra, z mojej strony to będzie wszystko na dzień dzisiejszy. Zapraszam was na kolejny odcinek i do zobaczenia. Trzymajcie się, pozdrawiam cieplutko, pa pa!